Milan i Napoli wygrywają, Juventus gubi punkty z Lecce, a Lazio przegrywa z Parmą. Jednak to wszystko znalazło się w cieniu przykrych wydarzeń ze Stadio Artemio Franchi. Zapraszam na ósmy odcinek z cyklu Calcio. Ostatni raz odcinek o włoskiej Serie A nagrałem ponad dwa miesiące temu, a więc sprawdźmy, co w tym czasie wydarzyło się we włoskiej lidze. Otóż, moi drodzy, włoska Serie A stała się ligą dwóch prędkości. Oczywiście zawsze można powiedzieć, że w każdej lidze są lepsze i gorsze drużyny i z tym nie mam zamiaru dyskutować, ale jednak moim zdaniem ta różnica, jeśli chodzi o poziom sportowy, jakościowy między górną a dolną połową tabeli, jest największa właśnie we włoskiej Serie A. Mamy powiedzmy osiem drużyn, które walczą o europejskie puchary, z czego pięć, które liczą się w walce o tytuł. Jeszcze przed ostatnią kolejką różnica między pierwszym a piątym miejscem wynosiła zaledwie jeden punkt, a z drugiej strony mamy dolną połowę tabeli, a zwłaszcza te drużyny, które są na miejscach czternaście dwadzieścia, które to drużyny po prostu prezentują poziom Serie B. Jest to poziom niestety drugoligowy. Pewnym zaskoczeniem może być to, że wśród tych drużyn jest Roma, ale Roma to w tym sezonie naprawdę ciężki przypadek. Serie A powinna być zmniejszona przynajmniej do osiemnastu drużyn i będę to powtarzał do znudzenia, jednak wiem, że szanse na to, że tak się stanie, są niewielkie. Dlaczego? A choćby dlatego, że piłką nożną, jak wiemy, rządzą pieniądze, najwięcej do powiedzenia mają właśnie bogate kluby, a powiększona liga przede wszystkim jest w interesie właśnie tych najbogatszych klubów. Dlaczego? Już tłumaczę. Większa liga to większa liczba meczów do rozegrania, większa liczba meczów wymusza na klubach posiadanie większych kadr, żeby można było lepiej rotować składem, a kogo stać na większe i lepsze jakościowo kadry? Oczywiście stać bogatych, nie biednych, tylko bogatych. Dobra, ale przejdźmy już do spraw y, związanych z ostatnią kolejką. Y, mecz Torino-Napoli. Torino przegrywa z Napoli na własnym stadionie zero do jednego. Napoli przede wszystkim ma y, bardzo solidny środek pomocy. Zambo Anguissa, Stanislav Lobotka i Scott McTominay i to właśnie ten ostatni zdobył bramkę na wagę trzech punktów w meczu z Torino. Mając taki trzon zespołu, można walczyć o czołowe lokaty w najlepszych europejskich ligach, bo przypominam, że Serie A właśnie jest jedną z najlepszych lig w Europie, chociaż być może nie wszyscy o tym pamiętają. W tej chwili jest to jedna z trzech najlepszych lig Europy, a w rankingu UEFA nawet jest na miejscu drugim przed La Liga i Bundesligą. W końcowym kwadransie meczu z Torino było widać, że Napoli raczej nie skupia się na tym, żeby żyłować i żeby zdobywać kolejne bramki, tylko raczej na tym, żeby zabezpieczyć ten wynik jeden do zera i dowieść te trzy punkty do końca, ale z drugiej strony, czy możemy się dziwić? Pamiętajmy, że Azzurri grali na wyjeździe, a punkty zdobywane na wyjazdach są szczególnie cenne. Gdyby podopieczni Antonio Conte grali u siebie, no to pewnie wyglądałoby to inaczej. Moi drodzy, słaby mecz Karola Linettego w barwach Torino, zmieniony w sześćdziesiątej trzeciej minucie były reprezentant Polski Sebastian Walukiewicz zagrał całe spotkanie i zagrał, można powiedzieć, poprawnie, natomiast bohaterem, absolutnym bohaterem meczu został Wania Milinkowicz-Savic. To był świetny występ serbskiego bramkarza i byłego bramkarza Lechii Gdańsk. Mimo tej wpuszczonej bramki, to przede wszystkim dzięki niemu Torino przegrało nie więcej niż zero do jednego. Milan wygrywa z Empoli trzy do zera. Rossoneri, można powiedzieć, przejechali się po Empoli, wygrywając trzy do zera właśnie. Tak jak mówiłem wcześniej, Empoli to dzisiaj poziom bardziej drugoligowy niż, niż zasługujący na Serię A i tak jak niedawno Rossoneri wygrali z, z Wenecją cztery do zera na San Siro, gdzie Wenecja przyjechała na San Siro i potknęła się na skórce od banana, a piłkarze Milanu po prostu to wykorzystali. No ale później w żaden sposób nie przełożyło się to na ich miejsce w tabeli. Z całym szacunkiem, ale z takimi zespołami jak Wenecja czy Empoli, Milan może wygrywać nawet kilkoma bramkami, ale Rossoneri jeszcze nie grają na takim poziomie sportowym, na takim poziomie taktycznym, na takim poziomie intensywności, co trzy najlepsze w tej chwili drużyny w Serie A, czyli Inter Mediolan, Atalanta Bergamo i Napoli. To jest taki top trzy w tej chwili, jeśli chodzi o Ligę Włoską. No Milanu jeszcze, jeszcze w tym topie nie ma i w tym sezonie chyba nie będzie. Lecce remisuje z Juventusem jeden do jednego. Szczerze mówiąc, oglądałem ten mecz do czterdziestej minuty, potem już wyłączyłem, bo naprawdę oczy nie mogły patrzeć na to, pożal się Boże, widowisko. Ten mecz wyglądał dokładnie tak, jak sobie wyobrażałem, czyli Lecce schowane w niskiej obronie, a Juventus atakował po obwodzie. Juventus przetrzebiony kontuzjami, Thiago Motta ma istny szpital w swoim zespole. Juventus, Juventus miał okazję, żeby wcześniej, w cudzysłowie, zabić ten mecz, ale Bianconeri nie mają napastnika, mają problem ze zdobywaniem, ze zdobywaniem bramek i dlatego jest tak, a nie inaczej. Moim skromnym zdaniem strasznie sfrajerzył ten mecz Juventus, stracił bramkę w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie i strzelcem gola były napastnik Milanu Chorwat Ante Rebić.
Parma wygrywa z Lazio trzy do jednego i to jest największa sensacja ostatniej kolejki włoskiej SerieA. Adrian Benedyczak rozegrał dziesięć minut w barwach Parmy w tym meczu. Lazio, podobnie jak Juventus, też gra bez klasycznego napastnika, ponieważ Tati Castellanos, czy tym bardziej Zaccagni, to w moim przekonaniu nie są klasyczni napastnicy. I tak mi się wydaje, że całkiem nieźle mógłby się w tym momencie odnaleźć w Lazio Krzysztof Piątek, tylko trzeba byłoby go jakoś wyciągnąć z Başakşehiru w przerwie zimowej. No i wreszcie dramatyczne wydarzenia ze Stadio Artemio Franchi. dwudziestodwuletni piłkarz Fiorentiny, wypożyczony z Romy Edoardo Bove, upadł na murawę i dostał drgawek. Natychmiast został przewieziony do szpitala. W tej chwili komunikat jest taki, że piłkarz jest przytomny i znajduje się na oddziale intensywnej terapii. Mecz został przełożony na inny termin, na razie jeszcze nie wiadomo dokładnie na jaki. Moi drodzy, dziś wieczorem A S Roma gra z Atalantą Bergamo na zakończenie tej kolejki włoskiej SerieA, a w następnej kolejce najciekawiej zapowiadające się spotkania to mecze Atalanty z Milanem, Napoli z Lazio i Juventusu z Bolonią. Ja już Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, to zasubskrybujcie kanał. Możecie również wesprzeć kanał na Patronite albo na Buy Coffee Too. Do zobaczenia, do usłyszenia.